Którą stopę mam wybrać? Tą, tą, tą czy tą? Tyle tych stóp. Nazywam się Grzegorz Mroczek i przez ostatnie kilkanaście lat pomogłem w swojej firmie już ponad tysiącu osobom. Jeśli chcesz wiedzieć, jak uzyskać najtańszy kredyt hipoteczny, to ten kanał jest właśnie dla Ciebie. Zapraszam do oglądania. Kilka miesięcy temu nakręciłem już właśnie jeden film, znajdziesz go tutaj, czy wziąć stałą, czy też zmienną stopę procentową. Natomiast od tamtego czasu troszeczkę się zmieniło, więc pomyślałem, że nakręcę drugą część, właśnie aktualizację. Natomiast jeśli jeszcze nie obejrzałeś, czy nie obejrzałaś tego właśnie pierwszego filmu, pierwszej części, to bardzo serdecznie Cię zapraszam, ponieważ tam znajdziesz dużo definicji, technicznych aspektów, o czym teraz będę mówił i w ten sposób ten odcinek dzisiejszy będzie dla Ciebie bardziej zrozumiały. Więc jakie przez te parę miesięcy zaszły zmiany? Pierwsza sprawa. Każdy bank wprowadził stałą stopę procentową na pięć lat. Oznacza to, że masz do wyboru zmienna czy stała praktycznie w każdym banku. Natomiast co się stało? Stała się druga sprawa taka, że w części tych banków stała stopa procentowa po prostu nie ma sensu. Dlaczego? Ponieważ jeżeli zmienne oprocentowanie na dzień dzisiejszy wynosi między dwa a dwa i pół procent, to już marża i WIBOR, oczywiście przy dziesięcioprocentowym wkładzie własnym są wyższe, ale powiedzmy, że średnio około dwa i pół procent przy dziesięcioprocentowym średnio, być może około trzech, czasami niecałe trzy, to przy stałej stopie procentowej jest to nawet ponad pięć procent, czyli te odsetki są dwa razy większe niż przy kredycie na zmiennej stopie. Dlatego tak naprawdę wybór jest pozorny, w tych bankach nie opłaca się brać. Co natomiast w pozostałych bankach? No tutaj też powiem Ci, że jest dosyć średnio. Najlepszy bank na dzień dzisiejszy, oczywiście jak będziesz to oglądał czy oglądała za jakiś czas, to będzie inaczej, ma stałą stopę na poziomie dwa przecinek dziewięćdziesiąt cztery procent. Czyli po-, można by powiedzieć, że w porządku, natomiast trzeba spełnić cały szereg wymagań, żeby taki kredyt otrzymać. Po pierwsze, mieć dwadzieścia procent wkładu własnego. Po drugie, jeśli sam przystępujesz do kredytu, musisz zarabiać minimum dziesięć tysięcy złotych netto miesięcznie. Jeśli we dwójkę, to dziesięć tysięcy netto miesięcznie, jedna osoba lub dwie, minimum piętnaście tysięcy netto, czyli na przykład jedna osiem i druga siedem tysięcy. Musisz w tym banku wziąć konto, kartę kredytową, u nich ubezpieczenie nieruchomości na cały okres kredytowania, u nich również ubezpieczenie na życie, tu z kolei na pięć lat. Więc widzisz, że tych kosztów dodatkowych jest bardzo dużo i może się okazać, że to niekoniecznie jest dla Ciebie wszystko opłacalne. Jeśli nie spełniasz tego kryterium z, z dochodem, a wszystkie inne spe-, spełniasz, to wtedy Twoje oprocentowanie będzie wynosić trzy przecinek zero cztery procent przez pierwsze właśnie pięć lat. Uwaga też, że ten bank ma tak duże zainteresowanie w tym momencie ofertami kredytu hipotecznego, że czeka się tam na decyzję nawet, uwaga, ponad trzy miesiące. Tak dobrze usłyszeć, usłyszeć ponad trzy miesiące. Dlatego bardzo ważne jest to, że jeżeli chcesz taki kredyt, żebyś przyjść wcześniej po plan. Nie jak już masz pozwolenie na budowę i potrzebujesz już pieniędzy, czy też masz podpisaną umowę deweloperską i deweloper od Ciebie za miesiąc czy za dwa chce pieniądze. Przyjdź wcześniej, wtedy Ci to po prostu wszystko tak za-, tak zaplanujemy, że będzie to dla Ciebie bardzo dobre rozwiązanie.
Ogólnie stałe oprocentowanie w tym momencie, tak ogólnie w bankach, jest mniej więcej takie, jakie było zmienne sprzed czasów pandemicznych. Powiedzmy około trzy przecinek siedemdziesiąt pięć procent. Poza tym jednym bankiem, który ma tak świetne, no to pozostałe drugie, trzecie, czwarte miejsce, no to już mniej więcej są na tym poziomie. Kiedyś to było na poziomie na przykład dwa przecinek osiem procent na rok, więc zdarzały się sytuacje, kiedy jest mniej. Czwarta sprawa. Są również ograniczenia co do celów kredytu. Na przykład, jeżeli masz kredyt wypłacany w transzach, to w części banków nie możesz starać się o kredyt ze stałym oprocentowaniem. Na przykład kupujesz mieszkanie od, od dewelopera i de-, deweloper sobie życzy na przykład pięć części po osiemdziesiąt tysięcy złotych, czy też budujesz dom i bank po prostu nie wypłaci ci tego w całości, tylko w transzach. No to w takiej sytuacji w tych bankach kredyt ze stałą stopą procentową odpada. W ten sposób jakby zawężają ci się możliwości wzięcia takiego kre-, kredytu. Następna sprawa to jest to, że po pięciu latach wiesz, jaka będzie marża twojego kredytu, ale wciąż nie jest wiadome, jak bardzo to stałe oprocentowanie będzie odbiegało od zmiennego. O co w tym chodzi? Załóżmy, że za pięć lat stałe oprocentowanie będzie na jakimś tutaj takim poziomie i nie wiadomo, czy to przy tym zmiennym to stałe będzie tylko troszeczkę wyższe dla osób przedłużających ten kredyt na pięć lat, czy na przykład dużo wyższe i w tym momencie w ogóle ci się nie będzie opłacało przejść na stałe, no i tak naprawdę wybrałeś, czy wybrałeś stałe na pięć lat, no i po pięciu latach już trzeba przejść na zmienne, bo no nic ciekawszego innego nie ma na rynku do wyboru. Kolejna sprawa to jest to, co myśmy tutaj jako firmie zauważyli, to im gorsza sytuacja z zamykaniem gospodarki, tym jest niższa stała stopa procentowa. Czyli ogólnie, jeżeli jesteś zainteresowany stałą stopą procentową, to za przeproszeniem powinieneś czy powinnaś przyjść po kredyt, jak zamknięte jest wszystko. Nawet nie wiem, do lasu nie możesz wejść, bo jest taka sytuacja w kraju. Wtedy tak, wtedy były najlepsze stałe stopy procentowe. Tak jak dzisiaj właśnie, że jest bardzo duże zainteresowanie, to te stałe stopy procentowe są dużo, dużo wyższe. No i tutaj właśnie kolejna sprawa, im właśnie większe zainteresowanie kredytem hipotecznym, tym są dużo wyższe te stopy, dlatego że bank w pewien sposób wybrzydza sobie co do klientów, a temu udzielę kredytu, temu, temu, bo ponieważ ma tak duże zainteresowanie, o czym już mówiłem w jednym z odcinków, jak długo czeka się na, na kredyt, że po prostu nie jest w stanie i tak pewnie wszystkich wniosków przerobić w rozsądnym czasie, dlatego też mówiłem o tym bardzo długim okresie oczekiwania, w niektórych bankach ponad trzech miesięcy. Standardowo jest to oczywiście troszkę mniej. Więc zatem komu na dzień dzisiejszy opłaca się wziąć kredyt ze stałym oprocentowaniem? Po pierwsze, osobom, które bardzo boją się wzrostu stóp procentowych. Jeśli jesteś na przykład w stanie zapłacić pięćdziesiąt procent więcej odsetek na dzień dzisiejszy za to, żeby, żeby wiedzieć, że będzie to tyle, ale nie więcej przez pięć lat, no to jak najbardziej tak. Druga sprawa. Osobom, które nie potrafią na przykład odłożyć na poduszkę finansową. Dla przypomnienia, poduszka finansowa to jest sześciokrotność Twoich miesięcznych wy- wydatków. Czyli wydajecie na przykład w rodzinie pięć tysięcy złotych, to poduszka finansowa, mówiłem to chyba na dziesięciu odcinkach, to jest na przykład trzydzieści tysięcy złotych. I na przykład nie macie tych środków i obawiacie się, że na przykład jeżeli będzie ta rata o dwadzieścia procent wyższa, na przykład ta stała, bo z reguły stała na dzień dzisiejszy jest około dwadzieścia procent wyższa od zmiennej, to jeszcze ok, ale czterdzieści procent już nie zniesiecie, bo to będzie dla Was za dużo, gdyby tak bardzo wzrosły stopy Procentowe. Dlaczego teraz mówię o dwudziestu procentach wzrostu rata, przy tym mówimy o odsetkach pięćdziesiąt procent? Ano dlatego, że rata składa się z kapitału i odsetek. Jeśli odsetki wzrosną o pięćdziesiąt procent, to całość ma to wpływ na ratę o dwadzieścia procent, ponieważ część kapitałowa oczywiście nie wzrasta. I trzecia grupa tutaj klientów to jest takie osoby, które za jakiś czas na przykład mogą nie mieć zdolności kredytowej. Na przykład chcesz bardzo stałą stopę procentową, no bierzesz sobie na przykład zmienną, bo uważasz, że za pół roku, za rok przejdziesz na stałą na lepszym oprocentowaniu. Też mówiłem, że można zmienić kredyt z banku do banku, o czym też nakręciłem oddzielny odcinek. Ale na przykład również za pół roku zamierzasz na przykład wyjechać za, za granicę i tam zarabiać, zmienić sobie z etatu na działalność gospodarczą formę zatrudnienia i w tym momencie stracisz zdolność kredytową i nie będziesz mógł, czy nie będziesz mogła tego zrobić. Wtedy też oczywiście stała stopa. Tak jak mówię, nasi specjaliści to liczą, co w danym momencie się opłaca. I z tego wszystkiego tutaj płynie bardzo ciekawy wniosek. Mianowicie, że jest na przykład czas, kiedy około siedemdziesiąt procent osób u nas w firmie wybiera stałą stopę procentową, na przykład koniec z zeszłego roku, ponieważ jest ona tak atrakcyjna. Ale jest na przykład taki czas jak w tym momencie, że nawet nie wiem, czy co piąta osoba wybiera stałą stopę procentową, ponieważ jest tak nieatrakcyjna. No i wszystko w zależności od tego, na jaki czas trafisz, w taki sposób będziemy Ci tutaj pomagać. Także dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu i pamiętaj, jak kredyt hipoteczny, to tylko Trafnie Inwestuj.